Hej, witam Was niezwykle serdecznie z kolejnego odcinka z kariery bydgoskim Zawiszą. Dzisiaj rozpoczynamy od meczu na szczycie tabeli, czyli oczywiście z Legią Warszawa. No i cóż, przenosimy się w takim razie do pierwszej akcji, która wydarzyła się w trzeciej minucie, kiedy to Milik, to Legia wyprowadziła tę pierwszą akcję. Tutaj nie najlepsze wybicie, Kosecki próbuje, ale na szczęście strzał, no, nie zagroził w żaden sposób bramce Treli. To 12 tym razem już właśnie Milik. Milik próbuje lobować, ale Więczatek bez większych problemów. I cały czas 0-0. To 25 Nakoulma, tym razem na skrzydle Nakoulma. Dobra akcja na reprezentanta Burkiny Faso. To jeszcze Luis Carlos próbuje, ale Więczatek po raz kolejny broni. To 64, także już druga połowa. Brzyski na skrzydle, Brzyski schodzi do środka. Tutaj dobre podanie do Łukasika. Łukasik wycofuje do Furmana, ale na szczęście strzał tego piłkarza został zablokowany. No to 72, rzut rożny wykonywany przez Budzińskiego, tutaj Świerczok główkuje, Świerczok i wychodzimy na prowadzenie 1-0 i 3 punkty w tym momencie lądują na naszym koncie. Ale cóż, to nie koniec meczu oczywiście. Do 87 Świerczok tutaj przejął piłkę do Juniora, strzela, ale niecelnie. No i ostatnia akcja w tym meczu, Świerczok, podanie prostopadłe do Masłowskiego. Masłowski tutaj oszukuje Schulera, schodzi do środka, uderza, ale bramkarz broni. Twierdza przy ulicy Gdańskiej wciąż nie zdobyta, Legia pokonana 1-0 i w tym momencie, moi drodzy, mamy już 10 punktów przewagi. Sytuacja niemalże idealna, jeżeli chodzi o ligę. Oczywiście Olkowski piłkarzem meczu. Czyżby? Czyżby? Tak, dokładnie. W Legii najwyższą notę miał bramkarz, jeżeli się nie mylę, nie, Kosecki miał najwyższą, natomiast w drugim miejscu ex aequo Łukasik oraz Więczatek. Natomiast w naszym zespole to noty naprawdę wysokie, oprócz lewej strony, która w tym meczu nieco zawodziła niestety. No cóż, a my sobie kontynuujmy. Korona wygra ze Śląskiem, czyli wynik chyba dla nas bardzo korzystny, bo czyżby tam Śląsk nie był dosyć jakoś blisko nas? Zobaczmy sobie tabelę. Tylko nie o Puchar Polski chodzi, tylko o właśnie Ekstraklasę. Tak, właśnie Śląsk był na czwartym miejscu i ta Korona, nie no dobra, 20 punktów do nas tracą na 10 spotkań, więc raczej nie mają szans odrobić. Natomiast ta Legia z 10-punktową już, znaczy tak, 10-punktową stratą naprawdę cieszy. No cóż, a teraz czeka nas oczywiście konferencja prasowa przed meczem z Cracovią, na której wypowiem się na temat może jednego z zawodników, bo już dawno tego nie robiłem. Pochwalimy może pochwalimy Olkowskiego. O, to jest dobry plan. To jest dopiero dobry plan. Okej, teraz przygotujemy sobie skład, bo jak widzicie, no niestety chłopaki są dosyć mocno zmęczeni, dlatego głównym czynnikiem, który spowoduje, czy też piłkarz wyjdzie w składzie, czy też nie, właśnie będzie energia. Czy Andrę mogę zmienić? Ciechanowski, Markowski, to może boleć, ta para obrońców być może no nieco będzie nas potem kosztować, no ale w razie co w drugim meczu musimy to zrobić, a teraz nie ma się o co martwić. Na tej stronie wyjdzie sobie Kacprzycki, natomiast na drugiej Wójcicki, okej, tak możemy ich ustawić w środku pola. Dauti plus kto tu? Kuklis, Kuklis, Kuklis już tak długo nie grał, że już nawet nie pamiętałem, mówiąc szczerze, że takiego piłkarza mamy w składzie. Natomiast jeżeli chodzi o napastnika, to wyjdzie sobie Stępiński.
Petarz usiądzie na ławce razem z... Nie, dobra, niech tam Świerczok siedzi, bo... Albo nie ma trasa, zdejmiemy, damy Pawele i Węglarz albo Abbott. Nie, Nakoulma i Carlos zostaną na ławce mimo wszystko. No cóż, a my teraz przenosimy się na stadion, na nasz stadion, żeby rozegrać drugi mecz w tym odcinku. No i cóż, pozostaje mi tylko i wyłącznie zaprosić Was na skrót. Rozpoczynamy pierwsze spotkanie w ramach Pucharu Polski z Cracovią. Tutaj Stępiński przejął piłkę, podaje do Dautiego, Dauti strzela, ale prosto w ręce golkipera drużyny przeciwnej. Jeszcze tutaj sporo zamieszania, ale ostatecznie faul i Cracovia wznowiła grę z rzutu wolnego. Minuta 36, Nowak główkuje, Nowak, ale w Trela na szczęście piłkę dał radę odbić. To 38, Olkowski, bardzo ofensywnie w tym meczu nastawiony, podaje do Stępińskiego, Stępiński strzela, ale również niestety piłka do siatki nie wpadła. I już 45 minuta Dauti, podanie prostopadłe do Stępińskiego, Stępiński sytuacja sam na sam z bramkarzem strzela, tuż przy słupku, bramkarz bez szans, no i wychodzimy na prowadzenie 1-0. 3 minuty po przerwie, w minucie 48 wyprowadzamy kolejną akcję. Zresztą zobaczycie to sami. A nie, ups, nie, dobrze mi się wydawało, że to właśnie my wyprowadzamy tę akcję. Kuklis przejął piłkę, zagrywa od razu do Stępińskiego, Stępiński strzał, ale bramkarz obronił po raz kolejny. Kolejna akcja na 54. Wójcicki podanie prostopadłe do Drygasa. Drygas ma szansę oddać strzał, strzela. Ale po raz kolejny bramkarz odbija piłkę. Naprawdę, co tutaj wyczyniał ten zawodnik, to jest niesamowite. To jest 80. Stępiński do Dautiego. Dauti troszeczkę zwolnił, uderzył, ale bramkarz po raz kolejny broni. No i to 83. Wójcicki. Wójcicki podanie prostopadłe do Stępińskiego. Stępiński strzela. No i tym razem Martin bez szans. No i wychodzimy na prowadzenie 2-0. Jeszcze w minucie 90 Cracovia wyprowadziła ostatnią akcję. Tutaj Nisiba Zenkiza. Markowski zrobił kompletnie bezsensowny ślizg. No niestety mamy rzut karny dla Krakowian. Zobaczmy jeszcze raz powtórkę. No i sędzia dobrze zauważył, że był karny, ale szkoda. Głupia stracona bramka. No i cóż, teraz Trela w pojedynku konstablem. Ten strzela, piłka trafia w poprzeczkę, dobitka w wykonaniu Bernharda. No i niestety 2-1. Rozpoczynamy pierwsze spotkanie w ramach Pucharu Polski z Cracovią. Tutaj Stępiński przejął piłkę, podaje do Dautiego, Dauti strzela, ale prosto w ręce golkipera drużyny przeciwnej. Jeszcze tutaj sporo zamieszanie, ale ostatecznie faul i Cracovia wznowiła grę z rzutu wolnego. Minuta 36, Nowak główkuje, Nowak, ale Trela na szczęście piłkę dał radę odbić. To 38, Olkowski, bardzo ofensywnie w tym meczu nastawiony, podaje do Stępińskiego, Stępiński strzela, ale również niestety piłka do siatki nie wpadła. I już 45 minuta Dauti, podanie prostopadłe do Stępińskiego, Stępiński sytuacja sam na sam z bramkarzem strzela, tuż przy słupku, bramkarz bez szans, no i wychodzimy na prowadzenie 1-0. 3 minuty po przerwie, w minucie 48 wyprowadzamy kolejną akcję.
Zresztą zobaczycie to sami. A nie, ups, nie, dobrze mi się wydawało, że to właśnie my wyprowadzamy tę akcję. Kuklis przejął piłkę, zagrywa od razu do Stępińskiego. Stępiński strzał, ale bramkarz obronił po raz kolejny. Kolejna akcja na 54. Wójcicki podanie prostopadły do Drygasa. Drygas ma szansę oddać strzał, strzela! Ale po raz kolejny bramkarz odbija piłkę. Naprawdę, co tutaj wyczynił ten zawodnik, to jest niesamowite. To jest 80. Stępiński do Dautiego. Dauti troszeczkę zwolnił, uderzył, ale bramkarz po raz kolejny broni. No i to 83. Wójcicki. Wójcicki, podanie prostopadłe do Stępińskiego. Stępiński strzela, no i tym razem Martin bez szans. No i wychodzimy na prowadzenie 2-0. Jeszcze w minucie 90. Cracovia wyprowadziła ostatnią akcję. Tutaj Nisiba Zonkiza, Markowski zrobił kompletnie bezsensowny ślizg. No i niestety mamy rzut karny dla Krakowian. Zobaczmy jeszcze raz powtórkę. No i sędzia dobrze zauważył, że był karny, no ale szkoda. Głupia stracona bramka. No i cóż, teraz Trela w pojedynku konstablem. Ten strzela, piłka trafia w poprzeczkę, dobitka w wykonaniu Bernharda, no i niestety 2-1. Wygrana 2-1 w Pucharze Polski. Szkoda, że 2-1, bo mówiąc szczerze, Cracovia średnio tutaj zasługiwała na bramkę. Dosyć mocno dominowaliśmy, albo to my zasługiwaliśmy na nieco więcej bramek, bo statystyki właśnie to pokażą, no. Chociaż nie, Cracovia już 6 strzałów miała pod koniec, czyli w końcówce już się nieco się odbili, ale chyba do 70 minuty oddali 1, 2 strzały, coś takiego. No i przede wszystkim był to wieczór Stępińskiego, który w debiucie strzelił aż 2 bramki, więc gratulacje dla naszego nowego zawodnika. No i cóż, teraz czeka nas rewanż z Krakowem, jeżeli się nie mylę, więc no musielibyśmy tutaj przegrać, a taki wynik raczej no, takiego wyniku nie przewiduję, albo choć, no, musimy strzelić tą bramkę, nie możemy odpaść w takim momencie, nie z Cracovią, także teraz musimy zmotywować nasz zespół. Mam jakieś dwie rozmowy, mam sugestię, Nakoulma chciałby zagrać, no i Trela chciałby uzyskać jakąś tam podwyżkę. Trela, pokaż mi ty się tylko szybko, ty masz, zarabiasz tylko 1000, to ja w takiej sytuacji to ja cię całkowicie rozumiem, stary. No bo jednak jako mój w zasadzie kluczowy zawodnik, no przy pensji 1000 euro, jak Rybus będzie dostawał przykładowo 55, jeżeli dobrze pamiętam, no to spora różnica. A cóż, teraz zerknijmy sobie jeszcze na kalendarz. Mecz z Jagiellonią mamy za 3 dni, potem Manchester za 6. No dobra. No to musielibyśmy wyjść dosyć właśnie też dalej takim rezerwowym składem, powiedzmy. Z lekką różnicą, że na prawej stronie wystąpi właśnie Nakoulma, który chciał zagrać, tylko żeby nie psuć mu morali, to sobie właśnie zagra. No i ten Milik może niech zagra, bo fajnie mógłby się odblokował. A Stępiński ze Świerczokiem usiądą sobie na ławce, Pytasz tak czy siak nie jest im potrzebny, dlatego zdejmę go po prostu. A teraz przechodzimy do meczu rewanżowego grany, który rozegramy oczywiście w Krakowie. No i cóż, zapraszam na skrót.
Rozpoczynamy mecz rewanżowy, jesteśmy już w Krakowie. I co? Przenosimy się do minuty czwartej. Kiedy to wyprowadzamy dobrą akcję Nakoulma na skrzydle, Nakoulma, wrzutka na Milika, niestety ten do piłki nie dopadł, tutaj jeszcze jest Wójcicki, Wójcicki próbuje swoich sił, ale niestety niecelnie. To 13, rzut rożny dla Cracovii, Boljević wykonawcą, dorzutka na Nowaka, Nowak strzela, ale Trela bez większych problemów ma piłkę w ręce. To 21, tym razem Świerczok, ściga się z obrońcami, Świerczok biegnie do skrzydła, wrzuca, tutaj Dauti ma dobrą okazję, ale niestety tuż obok słupka piłka przeleciała. To 27. Wójcicki tym razem wypuszczony świetnie w uliczkę przez Świerczoka. Wójcicki postanowił sam oddać strzał, strzał finezyjny. No i cóż, 1-0. W tym momencie 3-1 w dwumeczu i awans mamy już niemalże pewny. Do 40. Świerczok, tym razem Świerczok, podanie prostopadłe po raz kolejny do Wójcickiego. Ten po raz kolejny może spróbować zejść do środka, uderzyć finezyjnie. No i mamy 2-0. Bardzo podobne dwie bramki, z czego pierwsza wydaje mi się nieco ładniejsza mimo wszystko. Ale cóż, najważniejsze, że mamy gola. Druga połowa, to minuta 80, tutaj dopiero akcja. Drygas, zagranie do Świerczoka. Świerczok odgrywa do Drygasa, Drygas faulowany przez Kosanowicza. I mamy rzut karny oczywiście, sędzia pokazuje na 11 metr, a wykonawcą tej jedenastki będzie Świerczok. No tutaj mam akurat Wójcickiego, ale za chwilkę, jak widzicie, mamy też Świerczoka. Świerczok kontra Martin. No i Świerczok pokonuje bramkarza i prowadzimy 3-0. 5-1 w meczu. No i sytuacja już całkowicie jasna. Minuta 89. Jeszcze tutaj Świerczok do Wójcickiego. Wójcicki z pierwszej piłki, no i mamy 4-0. Cracovia pokonana tym razem 4-0, 6-1 w dwumeczu i taką drużynę chciałbym oglądać w każdym spotkaniu. Naprawdę walczyli chłopaki o każdą piłkę, no i widać to po wyniku. Wójcicki świetny występ, 3 bramki plus wywalczony karny, jeżeli się nie mylę, jeżeli to mógł to być Wójcicki albo Drygas. W każdym razie jak dla mnie piłkarz meczu, czy nota też to potwierdzi? Nie, no, Świerczok piłkarz meczu z notą 9,9. Czyżby miał jakoś... Wow, on miał 3 asysty i jedną bramkę, więc rozumiem. Wójcicki nie miał żadnej asysty i 3 bramki, no i notę meczową 9,7, także również bardzo dobry wynik. No a my sobie teraz kontynuujmy, bo już za kilka dni czeka nas mecz ligowy z Jagiellonią Białystok oczywiście. No cóż, a teraz sobie przekontynuujemy te 2 dni i zobaczymy, no konferencja prasowa, na której zawodnik, powiedzmy, niech to będzie właśnie Wójcicki, którego pochwalimy. Zarząd jest zadowolony z naszej pracy. 13 tysięcy dodatkowo do naszego budżetu i jedno z spotkań ligowych zostało przełożone Nakoulma. Dziękuję, że mógł wystąpić. A my teraz sobie jeszcze przed zakończeniem sprawdzimy, z kim gramy w następnej rundzie. W następnej rundzie Pucharu Polski gramy z Jagiellonią właśnie. Więc mogliśmy w sumie trafić zarówno na Lecha i Śląsk, czyli teoretycznie trudniejszych rywali, a czyli wyszło bardzo, bardzo dobrze. No cóż, teraz będę się już z wami żegnał, także mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. A w następnym między innymi Liga Mistrzów z Manchesterem. Także to będzie na tyle. Dzięki bardzo za oglądanie. Do usłyszenia i cześć.